Po pierwsze, czy jesteś gotowy zrobić wszystko, co trzeba, żeby wygrać? Każdego roku dotacje otrzymuje tylko dwadzieścia procent wnioskodawców, czyli czterech na pięciu przegrywa. My chcemy wygrywać i dokładnie wiemy, jak trzeba działać, żeby wygrać. Jeśli zatem i Ty chcesz wygrać i jesteś gotowy zrobić wszystko, co trzeba dla tej wygranej, to zapraszamy Cię do współpracy. Razem stworzymy zwycięski zespół. Po drugie, czy chcesz dzielić się sukcesem? My wiemy, jak wygrać ten konkurs. Jesteśmy skuteczni. Dzięki nam możesz być w gronie dwudziestu procent wnioskodawców otrzymujących dotacje w wysokości nawet trzysta tysięcy złotych. Szukamy klientów gotowych zapłacić za ten wynik. Pracujemy w modelu opłaty za wniosek oraz prowizji za sukces. Pełny zwrot kosztów i zysk mamy dopiero wtedy, gdy wspólnie osiągniemy wynik. Jeśli akceptujesz podzielenie się z nami de facto wspólnym sukcesem, czyli doprowadzeniem Cię do pozyskania dotacji, zapraszamy do współpracy. Po trzecie, czy wymagasz profesjonalizmu również od siebie? W konkursie można wygrać jedynie z profesjonalnym partnerem. Dlatego wybór klienta to jeden z kluczowych czynników sukcesu. Jeśli szukasz profesjonalnego partnera, to jesteśmy tu dla Ciebie, ale działa to w dwie strony. My również nie chcemy tracić naszych zasobów na kiepskich partnerów. Chcemy pracować z profesjonalistami i nasza umowa zabezpiecza to bardzo dokładnie, opisując standardy współpracy. Dlatego pytanie do Ciebie jest proste. Czy jesteś profesjonalistą i czy jesteś gotowy pracować z wymagającym partnerem? Podsumowując, warunki współpracy z nami są proste, ale wymagają od Ciebie i Twojej organizacji zdyscyplinowanego działania. Jasno ustalamy, kto za co odpowiada i jako partnerzy razem walczymy o zwycięstwo w tym konkursie. Jeśli zdecydujemy się na współpracę z Tobą, to dlatego, że uznamy, iż dajesz wysokie prawdopodobieństwa osiągnięcia wspólnego sukcesu. Nasza umowa zabezpiecza ten profesjonalizm, bo nie chcemy tracić swoich zasobów. Jeżeli obawiasz się tego typu partnerstwa, to nie będziemy dobrym partnerem dla Ciebie w tym projekcie. Jeżeli jednak czujesz, że ta strategia ma sens i jako jedyna gwarantuje wynik, zapraszamy Cię do współpracy. Chcemy pracować dla elitarnych klientów i zdobyć dla nich wszystko, co możliwe.